Kontynuujemy naszą podróż po kalendarzu. Pod kalendarzem znajdziemy wykaz lekcji, które są przeznaczone, przewidziane na dany miesiąc. Klikając na numer lekcji możemy znaleźć różne materiały, które przydają się w pracy codziennej nauczyciela, między innymi scenariusz lekcji, czy też rozwiązania różnych ćwiczeń. Są to ćwiczenia, które znajdują się na płycie dołączonej do podręcznika. Zerknijmy zatem, co kryje się pod scenariuszem. Mamy tutaj dokumenty tekstowe, w których tutaj akurat do lekcji 10 komunikatory internetowe, cały dobrze rozbudowany, przygotowany scenariusz lekcji. W tym scenariuszu znajdują się także między innymi tutaj na końcu print screeny, które pokazują rozwiązania zadań. Te same rozwiązania zadań znajdziemy w plikach podpiętych pod tutaj na stronie. Możemy sobie to dokładnie obejrzeć i z tego skorzystać. Powróćmy zatem do naszego kalendarza i zobaczmy jeszcze, jak można wygenerować dokumenty. Otóż w przygotowaniu do druku w formacie PDF albo w formacie CSV w arkuszu kalkulacyjnym możemy pobrać ten dokument, który wygenerowaliśmy, który stworzyliśmy dla każdej klasy, czyli rozkład materiału, ale także z podstawą programową. Mamy tutaj rok szkolny, w którym pracujemy, mamy planowaną datę lekcji, mamy klasę, mamy podręcznik i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli temat lekcji, numer i temat lekcji oraz podstawa programowa, która jest przewidziana dla tego tematu, jest realizowana przez ten temat. Widzimy zatem, że taki dokument mamy do wykorzystania. Możemy go stworzyć na początku roku szkolnego i przedstawić dyrekcji wraz z pozostałą dokumentacją wymaganą na początku roku szkolnego. Tak więc w ten sposób korzystamy z naszego kalendarza i uzupełniamy o nowe wpisy, nowe klasy, podpinamy nowe rozkłady materiału.